Cześć, witajcie. Dzisiaj taki filmik trochę dziwny na pokładzie Xbox, Xbox One X. Na Game Passie mam zainstalowaną tą gierkę Forza Horizon cztery, ale Game Passa nie będę przedłużał, więc kupiłem na płycie tą grę i zobaczymy po prostu, czy ona mi się... Czy będę ją musiał jeszcze raz jakby pobierać na, na konsolę, na dysk twardy, czy po prostu ona mi od razu wskoczy do... Czy ona mi od razu wskoczy po prostu do... Znaczy, czy ona już jest po prostu na, jakby zainstalowana z tego Game Passa na twardym dysku i tylko po prostu nacisnę X i będzie czytało z płyty, czy po prostu będzie znowu instalacja. Także taki dzisiaj, taki dzisiaj filmik tego typu. Dla mnie ciekawostka. Yy, zaraz, jak to wygląda. O tak, widać, tutaj ona jest. Chociaż nie, tutaj już się pojawiła niby na płycie. Naciskamy X-a. Ale nie, bo tutaj pokazuje, że to jest Game Pass, czyli to nie to. Czyli to nie to, zaraz chwila. Ops. Zrobimy sobie zamknij aplikację. Czy tam zakończ. No tak, ona tutaj widnieje, ops, ona tutaj widnieje, że jest niby w Game Passie, ale ja bym ją chciał uruchomić z płyty. No nic, zobaczymy. Chyba że po prostu jest informacja, że też gra, że też gra po prostu jest yy, w Game Passie, tak? A powiem Wam szczerze, że, że ogrywam właśnie czwórkę, bo Wojtek ogrywa piątkę, ja ogrywam czwórkę i ta czwórka bardziej mi się podoba niż piątka.
Ja też czwórkę.
Ty też bardziej wolisz czwórkę? No, no to właśnie. Także grafika ta sama, trochę inna lokalizacja tak naprawdę i, i chyba to tyle. I chyba to tyle tak naprawdę, bo no nie wiem, jakoś tereny bardziej, no mimo tego, że się jeździ jak w Anglii po drugiej stronie jest inny ruch, to po prostu to tylko to jest taka troszeczkę przeszkoda, a tak naprawdę to a tak naprawdę to po prostu
Tam mamy wszystkie auta, te co mieliśmy.
no zaraz właśnie zobaczymy, czy tutaj mam ten, czy tutaj mam trochę jasno, kurczę, to jest zawsze ten telefon mi tak kulawo to pokazuje. O, tak to widać normalnie. Oczywiście jest okno na dzień, noc, także jest trochę z tym czarnym kolorem słabo.
Weź no tam te rolety przesłoń na, na ten, żeby było na ciemno. Dosięgniesz? <clears throat> Czekaj, czekaj, ja to zrobię. Czekaj, ja to zrobię już, dobra. Tak, ale Wojtek, nie w tą stronę, tylko w tą. O. Teraz trochę lepiej. Także będzie trzeba poczekać, aż się Game Pass skończy, bo wtedy ta gra już nie będzie jakby aktywna w Game Passie. I, i zobaczymy wtedy, ale wydaje mi się, że po prostu nie będzie aktualnie, nie będzie już jej jakby pobierał, bo już jest pobrany na dysk twardy przez właśnie przez Game Passa. Więc bardzo fajnie, jeszcze zerkniemy tylko, czy na pewno są wszystkie te. Tak, już na pewno widać, bo Lambo stoi, to, to jest normalnie wszystko.
A zobaczmy, czy auto.
No to jeszcze wejść na... Tak, tutaj, no naciśnij. Tak jest, bo tutaj sam początek w sumie, także, także wszystkie auta mamy.
Wszystkie auto mam. Nie.
Ale to nie są z piątki, Wojtek. Dobra, czyli wszystko jest, ok, czyli wychodzi na to, że jeżeli zainstalujecie grę na Game Passie, a potem ją kupicie na płycie, to nie trzeba po prostu drugi raz instalować na ten, bo on ją tylko, on już ją ma zainstalowaną. Nie są to jakby dwie różne te, tylko to już jest jako jedna, jako jedna wielka... Kurczę, teraz coś się za ciemno tutaj zrobiło. Jako jedna wielka ta. Jako jedna gra, także myślałem, że to jest jakaś tam będzie znowu druga, druga, że tak powiem, drugie czekanie na zainstalowanie gry z płyty, a to się okazuje, że nie. Także to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej.